Dzień dobry Polsko! Dzień dobry z Tajwanu! Niedziela, dzień święty święcić. Zobaczcie, co tu się dzieje. O, policję żeśmy tutaj wyhaczyli. Jakiś wypadek, jakaś stłuczka o poranku, ale my w niedzielę mamy zielone. Martynka, idziemy? Dzień święty święcić, tak, stłuczka dwóch skuterów, ale wracam do rzeczy ważnej. Dzień święty święcić. Zobaczcie tutaj, jaka katedra. Mamy tutaj katedrę, a obok szkołę z pewnością. Piękny obraz, Jezu ufam Tobie, Jezu ufam Tobie. No i piękny kościół, stary kościół. Martynka mówiła, że pod jakim on jest wezwaniem?
To jest Matki Bożej Różańcowej.
Matki Bożej Różańcowej. Także my idziemy na niedzielną mszę świętą. Dochodzi godzina 10, także za chwileczkę zaczynamy.
Jest to najstarszy kościół na całym Tajwanie, nie tylko w tej miejscowości Kaohsiung, gdzie jesteśmy, ale na całym Tajwanie. I bodajże w 92 roku nasz papież Jan Paweł II nadał miano Bazyliki Mniejszej.
Msza święta się zakończyła, a teraz wierni idą pod figurę Matki Bożej i składają róże. Msza święta zakończyła się. Tak jak mówiłem, półtorej godziny. Taki piękny, wielki obraz Jezu, ufam Tobie. I jest nawet napisane prawie po polsku Jezu, ufam Tobie. <laughs> Gwiazda Betlejemska. Tak, oni się tu powoli szykują już do świąt. Niedzielny poranek. My już po mszy świętej. Zobaczcie, tak wygląda tutaj ten kościół. No pięknie, pięknie, naprawdę wygląda z tej strony niesamowicie. No i powiem wam tak. Spokój, cisza, <laughs> zobaczcie, jak to miasto wygląda. Co prawda ta dziewczyna Polka, którą spotkaliśmy... A co tutaj jest? Ty, kurczak, kurak, kuraczek.
No są kurczaczki i fryzjer.
Fryzjer kurczaka to jest, myślisz?
W środku.
Ale myślisz, że oni tutaj kurczaki ten fryzerują? Ty, tutaj kurczak jest szefem, bo nawet ma swój pomnik. <laughs>
Ma swój kocik.
Wszystko ma, kocik ma, tak. No ale wracając do tematu. Dziewczyna, którą spotkaliśmy, Polka w Tajpej, mówiła, że tutaj te miasta na południu się wyludniają, ponieważ jak jest ta szybka kolej i jest tak szybki transport na północ, a tam stolica, to wiadomo, stolica to wielki świat, ludzie są do wielkiego świata.
A tak oni tutaj mieszkają, zobaczcie, wszyscy okratowani. Czyli wiecie, mówią tak: panie, bezpiecznie, możesz pan po nocy chodzić. No to ja się pytam, po co te kraty? A wie pan, no kraty jak kraty, ale najlepiej, że zakratowali się na samą górę. Kiedyś pytaliśmy w Azji gościa, dlaczego tak robią, on mówi tak o, no bo wiesz, sąsiad na dole zrobił kratę i po tej kracie można wejść jak po drabinie. No ale co, to drugi też musiał zrobić? No bo się boi, że ten mu z dołu wejdzie. No dobra, trzeci? No trzeci się boi, że wejdzie na pierwszy, potem na drugi, a potem na trzeci. A co z dziewiątym? No dziewiąty się boi, że wejdzie na pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i do niego. Ludzie, no taka mentalność to słabo, nie? No ale tak mają tak. Czasami po prostu się boją, chociaż mówią, że jest bezpiecznie. No właśnie, a tutaj zobaczcie, jak mają ogródki pod domem. Ogródki, ogródeczki. No to, że oni klimatyzatory chowają, też mnie dziwi, czasami do dwóch skrzynek. No bo <laughs> kto by chciał klimatyzator ukraść? Tylko że widzicie, to jest właśnie taka mentalność nasza. Po co byś ukradł klimatyzator? No w Polsce byś nie ukradł, prawda? A tutaj być może jest rynek na klimatyzatory. U nas kradną jakieś tam części od samochodów, a tutaj być może kradną klimatyzatory. No nie wiemy, jak to wygląda, więc też nie krytykujemy, że tak się zachowują. No tak wyglądają te bloki, tak wyglądają mieszkania, a my idziemy do naszej 7-Eleven, bo oczywiście trzeba coś kupić dobrego. Dzień dobry na śniadanku. Dzień dobry, zobaczycie, jak tutaj wygląda nasze śniadanie. To jest nasze pierwsze śniadanie w tym hotelu, także ja nawet, prawdę mówiąc, nie widziałem, co tu jeszcze jest. Przejdę się z wami dookoła. Tak to tutaj wygląda. Nie no, jest różnica między tamtym śniadaniem a tym, co? Kurczę, no widzieliście tam w poprzednim filmie, jak to wyglądało, a tutaj to po prostu Liga Mistrzów. Nie będę wam opowiadał nawet, co to jest, bo nie wszystko wiem. Wiem, że to hot dog, bo tu jest napisane hot dog. Oni tutaj ciepłego psa mają. Wiesz o tym? No ale mają też kapustę, mają też groch i mają oczywiście ryż. No i patrz, jakie bułeczki, no.
Ktoś się pytał wczoraj o smalcu, nie? Zobacz, bo to są takie skwarki.
To jest? A no właśnie, jest i ten, jest i smalec. Zupa jedna, druga, jedna rosół, druga mleczna.
To jest ten klej chyba.
Tak jest. Tutaj poproszę bardzo, tutaj jakieś grzybki, śliwki, soki, chrupki, mleczko, woda ciepła, kawa. No i co jeszcze tutaj? I owoce. I owoce, mili Państwo, proszę bardzo, jeden, drugie, trzecie, troszkę warzywek, także ja się biorę do jedzenia. Powiem Wam, że to jest z takim pięknym widokiem, tam pięknie to widać, także dobrze, dobrze, no to zaczynamy w takim bądź razie nasze śniadanko. No i życzymy Wam pięknej niedzieli, słonecznej niedzieli, no bo dzisiaj niedziela. Kiedy my to nagrywamy, to dzisiaj jest niedziela. Smacznego, miłego dnia.
No i zobaczcie, mamy tutaj takie śniadanko. Takie oto rzeczy. To jest Martynka, mleko zimne?
Ja mam mleko sojowe, ale zimne też jest.
Też jest zimne mleko. No dobra, i z takim widokiem. I z takim widokiem na wieżowiec i na parking. Dobra, no to smacznego i miłego dnia. Naprzeciwko naszego hotelu, zobaczcie, tutaj jest nasz hotel właśnie, tak go dobrze widać tutaj. Mamy przystanek autobusowy. No i zobacz, jest coming soon. To 33 sun <laughs> 205. My jedziemy 205 autobusem do świątyni buddyjskiej. 33 jedzie, to nie nasz. My potrzebujemy 205, tak? I o której mówiłaś, że które jest?
No jeszcze 8 minut.
8 minut, no to poczekamy, może się schowamy gdzieś w cień, czy będzie taka możliwość. Dlatego to my nie potrzebujemy, co tu jedzie autobusu, więc go nie będziemy zatrzymywali. My potrzebujemy inny autobus. My potrzebujemy autobus 205 i zobaczcie, on przejechał, myśmy się tyłem odwrócili, żeby dać znak, sygnał kierowcy, że nie będziemy tutaj po prostu wsiadać. No i on pojechał dalej. Tutaj wszystkie przystanki są na żądanie.
Na żądanie zewnętrzne i wewnętrzne, nie?
Jesteś w i wewnętrzne, tak jest. Jesteś w autobusie, naciskasz przycisk, że jedziesz, że chcesz wysiąść, a jak stoisz na przystanku, no to trzeba machnąć ręką. No oto chwila prawdy, czy on się teraz tutaj zatrzyma? Zaraz zobaczymy. Machaliśmy do kierowcy, pomachamy mu raz jeszcze. Ruszył. Po 40 minutach dojechaliśmy tutaj do miejsca. Powiem wam tak. Przeczytaliśmy informacje o tych świątyniach i tutaj trzeba bardzo uważać, bo tutaj to jest świątynia tygrysa i smoka. I tutaj trzeba wejść przez gębę smoka i wyjść przez gębę tygrysa. Tylko ja się zastanawiam, gdzie po drodze jest jeszcze odbyt. No bo jak wchodzisz gębą, no to jednak człowieku gdzieś trzeba wyjść. No to trzeba uważać też, żeby od razu nie wejść przez tą drugą dziurę, no bo wtedy jest dużo nieszczęścia. Bo tutaj z tego, co głosi legenda, jeżeli wchodzi się przez gębę smoka i wychodzi przez gębę tygrysa, to wtedy opuszczają się wszystkie nieszczęścia i wtedy radość wielka i po prostu wszystko nastało tutaj.
I całe szczęście w tobie.
Tak jest, happy, happy. No i najlepsze jest to, że ta świątynia jest naprawdę stara. Powiem wam, że ona jest tak stara, że jest 2 lata ode mnie młodsza. <laughs> Także i to jest jedno z takich bardziej uduchowionych miejsc. Myślę, że dzisiaj niedziela, tutaj policjanci
Ona jest widowiskowo spektakularna, dlatego.
Aha, no tak, bo oni tutaj jeszcze pozamykali dookoła drogi. Drogi pozamykali. Zobaczcie, tutaj są takie zwykłe uliczki. Jak oni tu mieszkają? No tak, mieszkają. Na spokojnie. Wszystko elegancko. No dobra, a jak wygląda świątynia, to zobaczycie tutaj. Być może nam się uda odpalić live'a, to wtedy będzie link w tym filmie do live'a i wtedy zobaczycie dłuższe nagranie, co tam się w ogóle działo. Także idziemy, zostało nam tu jeszcze ze 200-300 metrów i zaraz będziemy na miejscu.
Zobaczyć, jak wygląda paszcza smoka, jak wygląda paszcza tygrysa. No i wiecie, jak jest paszcza, to musi być też również druga strona zwierzęcia. No to idziemy, idziemy, zobaczymy. Ta świątynia tutaj to jest bardzo popularne miejsce, miejsce ich modlitw. No i słuchajcie, to, że to jest miejsce ich modlitw, to jest pół biedy, ale jak ona jest stara, już wam zaraz powiem, ja przeczytałem, ona jest 2 lata ode mnie młodsza. Ona jest tak stara, że jest 2 lata ode mnie młodsza. A nam się tak trafiło, że akurat idziemy sami.
Ta paszcza czeka na nas.
Zobaczcie, jaka paszcza! Ludzie kochani! Naprawdę będziemy tam wchodzić, Martynka? A potem tam <laughs> będziemy z tyłu tygrysa wchodzić?
A ja tam nie wiem, idziemy zobaczyć.
Idziemy zobaczyć paszczę smoka najpierw. A to jest jak ryba on wygląda.
Chodźcie razem z nami.
Nie wygląda jak ryba?
No gdzie?
Troszkę?
No co ty?
Nie? No dobra, no to idziemy. Jak to tutaj wygląda w środku? No tak to tutaj wygląda. Jakieś rysunki, bo to są rysunki, które przedstawiają tutaj, co były elementy ich życia oraz dobre wróżby. Dobre wróżby. Myślę, że ten tutaj gość, co go ciągnie za włosy, to ma dobrą wróżbę właśnie. Zobaczcie, jakie tutaj są... Ty, no oni się tu mordują na każdym.
To jest zabieranie zła.
Zabierają zło? No ja nie wiem, czy oni zabierają zło. Teraz to my będziemy wychodzić z tyłu smoka. <laughs> Teraz wychodzimy z tyłu smoka. Dobra, idziemy tutaj do środka.
No to są te punkty widokowe.
Tak, to wchodzimy. Wchodzimy najpierw tutaj.
Do góry tam jest 7 pięter.
7 pięter do góry? No to lecimy, lecimy. Wchodzimy do smoka. Łe, no tutaj w takim smoku to i balety można robić. W takim smoku to i balety można robić. <laughs> Jak tam, kochanie? Jest dobrze, tylko ciekawe, czy to jest zasięg. Czy jeszcze nie urwało? Weźcie dać. O, urwało właśnie. Właśnie urwało. Ale urwał. Ale urwał. Nie wiem, czy był zasięg, czy było zasięg. Gdzie my tutaj po tym smoku łazimy? Czy jak długo? Jak długo i daleko. Ja się nie dziwię, że tu nie ma zasięgu. I co? Jesteśmy? Gdzie to jest? <laughs> Gdzie ten smok się kończy? Ja ci dziękuję, ty ludzie kochani. Dajcie żyć. Dajcie żyć. Smoku, daj żyć. Wow. Dobra, jesteśmy.
A tam gorąco było, czy mi się wydawało tak?
Czekaj. Gorąco. Gorąco, gorąco.
O, duszno.
Czekajcie, udało nam się wrócić. Czy jesteśmy już na żywo z powrotem? Czy jesteśmy na żywo? A tutaj niedzielny odpust przy Buddach. Po prostu niedzielny odpust. Jak widzieliście, a jak nie widzieliście, to zapraszamy na naszego live'a, którego dzisiaj żeśmy nagrywali. Kaczuszka jest, tak.
Pan tutaj sprzedaje kaczkę, piwo, kaczkę całą, kaczkę pociętą, no i pełno różnego rodzaju, że tak powiem, śmieci, nie? My musimy potem sprawdzić, dwie wróżby żeśmy wyciągnęli, dwie wróżby żeśmy wyciągnęli, co oczywiście dla nas nie ma to żadnego znaczenia, co tam będzie napisane, ale zobaczymy, zrobimy zdjęcie, przetłumaczymy i wam pokażemy w filmie. Pokażemy wam, słuchajcie, 50, jest 50.
Mhm, jest, jest.
Dobra, wrzucamy 50. Co tu się działo w ogóle? I?
No chyba jajko musi znieść, tak?
Ty, no ale to jak ona będzie cały dzień znosiła jajko?
No ale poczekaj, poczekaj, znosi.
Hello.
Hello? Jest jajo.
Wow! No i coś tutaj jest w środku. Coś tutaj jest. Czy ja to odkręcę? Nie odkręcę. Mamy tutaj dyszkę.
Mhm.
Czyli to jest złote 20. Wrzucamy. I co, pani idzie gdzieś? Za złote 20 tutaj laleczka się ruszyła. I se poszła. Koleżanko, a pani wróci do nas?
Bądź cierpliwy. Wracam już z wróżbą dla ciebie.
<laughs> Dobra, dawać tutaj wróżbę.
Proszę bardzo.
Dawać wróżbę. Ty, za złoty 20, takie cuda. Proszę bardzo, proszę bardzo. Dobra, wiecie co, my sobie to schowamy. No tłumy, nieprzebrane tłumy ludzi. Zobaczcie, co się dzieje. No i oni tu po prostu spędzają tak niedzielę. A tutaj co pani żelki sprzedaje? Jak ona w takiej temperaturze żelki utrzymuje, ty? To już normalnie żelatyny musi być tam 100%. Zrezygnowaliśmy ze spaceru tutaj w tej, nie wiem jak to nazwać, <laughs> jadłodajni. Ale naprawdę kiermasz, zapach, do tego tłum ludzi, gorąco, w ogóle powietrze stoi. Dopiero się stamtąd wyjdzie, to wszystko się rusza.
Najgorszy jest ten zapach tego tofu. Słuchajcie, nie da rady wytrzymać.
To okropny, okropny.
Jeszcze w tym upale nie.
No.
Od razu wszystko staje.
No właśnie. Jest 205, a 205 to jest nasz autobus, więc my nim podjedziemy, tylko że wysiądziemy wtedy, Martynka, wcześniej, wysiądziemy koło sklepu sportowego.
Dobrze, i dojdziemy wtedy, no, żeby dookoła nie wracać.
No właśnie, i podejdziemy. Pół godziny autobusikiem 205 i jesteśmy na miejscu. Słoneczko coraz niżej, ładnie się tutaj obsuwa, czyli będzie już coraz chłodniej, czyli zamiast 39 będzie jakieś 35 stopni. Da się żyć.
Tu przechodzimy przez jakąś rzeczkę, rów, patrzcie, jaki fajny mostek. No bo powiem wam, że zrobili go całkiem ładnie, całkiem zgrabnie. Przy zachodzącym słoneczku wygląda to całkiem nieźle. No fajna miejscówka do robienia zdjęć. To są takie same dystrybutory, które widzieliśmy dzisiaj rano. Ja powiedziałem, że to jest paliwo. Martynka mnie ochrzaniła i chyba miała rację, bo to chyba jest woda. To może być, Martynko, woda, wiesz? Tak jest. Tam są filtry wodne. Tu się wrzuca pieniążki i mówi Dona do mnie, widzi, co ty gadasz, Daniel, jakie 3 dolary?
Jakie paliwo? Jakie 3 dolary, no?
No właśnie, więc tak jest, to są filtry wodne tutaj założone. Tu jest dystrybutor i możesz sobie po prostu nalać wody. No tak, tak to tutaj wygląda. No narysowane jak byk. Dokładnie, dokładnie. A ceny paliwa to mamy tutaj. Ceny paliwa to jest 28, 27 i 25 dolarów za litr. Czyli to jest 3 złote za litr. To co, tanio, nie? No pewnie, że tanio. Opuszczamy metro, opuszczamy stację. Powiem wam, że fajne. Myśmy przez tą stację przejeżdżali wczoraj, ale tam, gdzie przejeżdżają pociągi, nie ma takiego efektu wow. Tam jest normalna stacja, nie ma tam żadnego efektu wow, więc musicie wyjść na zewnątrz. Tutaj przejście między jedną a drugą linią zajmuje około 4 minut, a w środku macie taką niespodziankę. No właśnie, tak to tutaj wygląda. Ale myśmy wyszli tym samym, cośmy weszli, tak. Tylko nie idziemy tam. Martynka pokazuje am am.
Że tam można też zjeść,
<laughs> Można zjeść, <laughs> wypić i co jeszcze?
wypić, posiedzieć, odpocząć i przeskoczyć tam na kolejne metro.
I siusiu zrobić na pewno można też.
O, jest.
Tu można wszystko. Jak chcesz, to możesz sobie nawet zrobić siusiu w kibelku. No a jak wychodzisz z metra, no to jest taki widok. Zobaczcie. Tutaj dookoła jest pełno centrów handlowych, tutaj niedaleko jest nocny market, na którym byliśmy wczoraj. Możecie to również zobaczyć na naszym filmie. Także wszystko to możecie zobaczyć, nasi mili. Wszystko to możecie zobaczyć. Także zapraszamy do oglądania na nasze filmy. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. I co tam jeszcze? Suba chyba się zostawia, nie?
Super.
Tak, i przekażcie film dalej gdzieś w mediach społecznościowych.
Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.